Tak, elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku typu robimy siekę tym lamusom z Wąchocka. I tutaj wiesz, jaka to jest najlepsza taktyka? Schować się w kibelku i absolutnie nic nie robić.
O kurde.
No.
No, to gruba taktyka. O, gramy z koronawirusem. <laughs>
O nie, koronawirus i fryzjer bot, dobra.
No.
To już nie będzie tak wesoła gra.
<laughs> O nie.
No. <laughs> No, ten kto przegrywa na rozgrzewce, przegrywa w całym meczu, nie znasz tego przysłowia?
Zapomniałem o tym. Teraz wszyscy umrzemy.
Dobra, rush B. Ej, tu są dwa planty, ale beka.
Nie, jest jeden bombsite. Ale możemy tylko plantować na A, na B, na B.
To są... A nie, tu jest zablokowane. Ja cię kręcę, ale rozczarowanie. A ja się napaliłem.
O kurna! Jezu, oni są już na blisko.
Co robisz?
Oboje tu są. Pomóż mi!
No idę do ciebie spokojnie, nie denerwuj się, zwiedzałem.
Jest tutaj po prawo, uważaj, będziesz miał go od razu.
Kurde, ale mi wszedłeś w celownik, ziom.
<laughs> No wiem, bo chciałem się w niego wbić.
Nie rób tego. No, właśnie ja se strzelał, a ty nagle jeb pod celownik Bladeuszowi, co nie?
<laughs> A nie, to tylko na A można iść.
<laughs> No. No wiem, że tylko można iść na nas. Zorientowałem się właśnie. Wtedy, kiedy wbiegłeś mi pod celownik, to się zorientowałem, że...
<laughs>
<laughs> No. Dobra. Chodź. A to mamy na kamerę, podgląd mamy, jakbyśmy chcieli zobaczyć, co robią. Fajnie, miło z ich strony.
Tak, dobra. Ja tam zafleszuję. Fleszuję, uwaga. O kurna!
Kurde, ale wbili!
Ale się rzucili!
A chciałem... Ej, o, mają strasznie mało jest ten na blisko, strasznie jest ten.
Jezu.
A ja chciałem z P90 to zraszować, tylko ja też nie myślałem.
Ja pierdzielę, ja myślałem, że oni tak szybko tutaj nie będą.
Dobra, no to musimy, kurde, znowu powtórzyć plan.
Dobra, to robimy szybki ten.
Znaczy, oni pamiętaj, że są bardzo na blisko, oni raszują, więc teraz przykam bardziej.
Będą, teraz też będą raszowali, znając to.
Tak, będą raszować na bank.
Dobra, to po prostu stańmy sobie tutaj bliżej i się przygotujmy na ich rasza.
No.
A tutaj sobie stańmy. O, tym razem nie raszują. Nie, idą, idą. Dobra, jeden leży. Kurde, maloła, minus 34. Dobrze!
Easy.
50 amunicji jednak nie jest na marne w tym P90.
No, 50 amunicji swoje robi, co nie?
<laughs>
Seryjka poszła grubaśna. Dobra, ale teraz już znamy ich taktykę, więc teraz tak na spokojnie troszeczkę, czyli...
Dobra, ja bym teraz poszedł innym przejściem, bo jest tu też inne przejście.
Tak, chodźmy drugim przejściem, ale na spokojnie, bo oni strasznie raszują, więc trzeba ich tutaj, wiesz co, tak bardziej trzeba ich wyczekać, biorąc pod uwagę, że to my plantujemy, a oni raszują, to trzeba ich trochę wyczekać.
Mhm. Mhm.
Dobra, teraz cicho.
Możemy im w sumie na plecy wejść.
Górę zraszowali. Oni nam zrobią plecy zaraz.
A nie, tędy nie przejdziemy. Dobra, to chodź, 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 chodź. Nie, nie zrobią nam pleców. Cofną raczej. Ale patrz tam na wszelki. Jest tutaj, jest. Już na blisko.
Patrzę plecy.
Kurde, no już się ustawił.
Gdzie jest?
Jest na sajdzie. No, za skrzynkami. Nie, nie zrobię ci pleców.
Nie, tu jest zablokowane.
Dobra, muszę się spieszyć, bo mało czasu jest. Zapomniałem, że to tak mało czasu jest strasznie.
No.
Dobra, jolo. A zraniłeś go trochę chociaż?
22. Tu jest. Jeju. Ten drugi ma 22, znaczy dostał 22. Dobra, weź broń i już nic nie zrobisz, no. Wiesz.
Nie, bom, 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 bom. A dobra.
Dobra, weź jego broń.
A jaką, co miał?
Mam czwórkę. Ojoj, jeszcze co tam dalej.
No i nic nie zrobi. Właśnie, kurde, zrobiłbym, bo on tu szedł sobie pomału.
No, gdyby wszyscy wiedzieli, że on tu idzie.
No dobra, nie szkodzi, dawaj.
Czy to głupio zrobił, jak do ciebie szedł. Dobra, muszę sobie z Diglem zagrać.
No głupio, dobra, dawaj góra.
Dobra.
Dawaj góra. Góra, ale na spokojnie, bo nie mogą zraszować.
Dobra, to tam zafleszuję. Dobra, fleszuję. Dobra, jeszcze raz fleszuję. Kurno, no jest tam. Siedzi.
Dobra, spróbuję go pocisnąć. Odsuń się, odsuń się, nie wchodź mi w celownik.
Jest, dostał raz Digla. Raszuję, znaczy to dwóch ich jest.
Jeden nie żyje.
Jezus, nie dostał nic.
Gdzie jest? Kurde no! 53. Ja cię kręcę, ale...
Ach, jakby dostał jeden strzał z Digla, to by padł, no.
I zabierze mi kałacha.
Kurde, no. Najgorzej.
Dobra.
Dobra, spróbuję zagrać scoutem, spróbujemy heada trafić. Wiesz? A, dobra, nieważne. Chciałem, żebyś kupił flesza, ale dobra. Czekaj, dam ci bombę. I poczekaj, nie pikuj. Ja spróbuję to spikować. Kurde, nie trafiłem. Ach! No jest za tymi skrzynkami jest.
Ach, zbyt dobrze ustawiony.
Nie, no nie ma co tędy iść, no.
Nie, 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 tu nie ma sensu.
No i tylko głowę widać, jedyne jak możemy zabić, go możemy zabić to w głowę. A też akurat takie pikowanie to.
Dobra, dupa. Dobra, dawaj dół.
No, dół szybko zraszujmy. Nie spodziewałem się tego, jak zraszujemy dół.
No, jacyś inteligentniejsi są widocznie.
No. Trudne czasy nastały. Kiedy ludzie są inteligentni.
Są tu już. Słyszeli.
No to na pewno słyszeli.
Rzucili granat od razu i od razu mnie wytagowali.
Dobra, leży.
Strasznie, strasznie, strasznie kampią mocno.
Są przygotowani. Rzucimy pewnie granat.
Jest tam. Schowaj się, schowaj się.
Kurna.
On chce cię spikować. A właśnie, dobra.
Jest tu!
Wiem, widziałem. No nie, ile? 59.
To czemu nie strzelałeś? Masz P90, to jest kurde całą serię.
No dobra, ale był na górze, od razu zaskoczył i nie widziałem, że zaskoczył dokładnie.
<clears throat> Mogłeś pikować, znaczy ten, strzelać. Miałeś P90.
Ale wiedziałby od razu, gdzie jestem i by sam mnie przeskanował. No tak to nie znał mojej pozycji. Dobra, na anty może się odrobimy.
Dobra, może, dawaj.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz, jeszcze raz tak pójdźmy.
Kurde, dobrzy są.
Tylko ja pójdę innym przejściem, a ty pójdziesz tak normalnie. O, ja po prostu powiem ci, kiedy wychylaj. Słyszą nas. Dobra, ja idę tędy, a ty idź normalnie. Dobra. Ja zafleszuję i wbijaj. Teraz. Jeden jest tutaj po lewej ode mnie. Za tą ścianą.
Na razie czysto, powiem ci. Boję się, że plecy nam zrobią, wiesz? Sprawdzę.
Możliwe.
Ej, no nie wierzę, nie potrafię strzelać.
Gdzie on jest?
26. Jest plecy, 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 plecy.
Dobra.
Mówiłem, że plecy nam zrobią. Już dawno powinieneś zaplantować, ta abstrakcja taka.
No ta, wiem. Tak akurat zrąbałem, no ale teraz już nie zaplantuję, bo od razu wiedzą, że to...
Teraz już nie. On już chyba tam dawno wbił, wiesz? Jest, to widzisz?
Boże, strzelanie z tego bez przybliżenia to jest też jakiś dramat.
No niestety, ja też z kałacha średnio strzelam i po prostu jak była taka scena, że on był 1 na 1, spokojnie bym go zabił w normalnych warunkach, ale jestem trochę słaby strzelania z kałaszka, więc nie wyszło.
Kurde, oni jeszcze WP mają. 28. No cóż, no trzeba po anty.
No niestety.
Może się uda. Albo będzie pierwsza taka gorsza gra. <laughs>
No, jest na razie, że tak powiem, tragicznie.
No.
<laughs> No, eybi, nie spodziewałem się.
To prawda.
Chyba przegramy tą walkę z koronawirusem. Tak mi się wydaje.
Najgorzej, nie możemy tego przegrać. Bo panuje cały świat.
Dobra.
Dobra, pójdźmy sobie tam tym przejść. Albo typu...
Wiesz co, ich słychać w sumie. Chodźmy na B, tak jak oni zawsze idą.
No da. Nie możemy tam iść.
W sensie tam jak oni idą.
Tutaj. Idź na side'a, idź na side'a. Bo chyba i na side'a idą. Nie, wyczekali. Jest jeszcze jeden. Jeszcze 23 dostał.
Ach. No umieraj!
Dobrze, o.
Ja pierdzielę.
<laughs> Dobra, i teraz też zraszujmy ich, zraszujmy ich.
To za typy. Ta, teraz dawaj P90 i zrobimy im siekę ze średniowiecza.
Bo oni mają, mamy lepsze wbicie tak naprawdę.
Tak, tak, tak. Ja tam jeszcze zafleszuję szybko.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ja bym nie flashował, bo to jest...
Dobra, już tam, uważaj. No i dostali, kurde, fleszem.
Easy. Jak mi zabrałeś dwa flagi, złodzieju?
<laughs> Dobra, dobra, ale dostali, kurde.
Co nie? No. No dostali ładnie.
Wyjazdzik był ładny. No i zafleszowałem ich, pomógł flesze.
Kurde. No, dałeś radę. Teraz już mi się wydaje, że będą się tego spodziewać.
Tak, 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 no wiadomo. Zrobiliśmy dokładnie to, co oni nam.
No i fajnie, fajnie wyszło.
No. Dobra, teraz myślę, że pójdą normalnie. Ja się ustawię tutaj normalnie.
Są tutaj.
Co?
Tak.
To spróbuję na plecy wbić.
Kurde, zabili mnie.
Oj.
Idą. 51. Kurde, przewidział. Mogłem na nich wyskoczyć. Są, dwóch jest tam.
Dobra, dobra.
Dwóch jest im tam.
Spokojnie, spokojnie.
No to nie jest dobre miejsce. Czemu nie przybliżysz się? No dobra, jak uważasz, ale moim zdaniem...
Jest dobrze, dobrze, spokojnie. Kurde, no.
No właśnie nie wiem, po co tu się czaiłeś. Bez sensu to była pozycja.
No bo, no czekałem, aż zaczną plantować, no. Miałem nadzieję, że zacznie plantować.
Po pierwsze, nie idź na drugi plant, bo słychać, kiedy idą na ten drugi plant.
No zawsze mogą mieć wolno, no.
A poszedłeś...
Teraz nie było słychać, gdzie idą.
No tak, ale to wiesz, trochę będzie trwać wtedy, dobra. No nic, trochę nie wyszło. Chciałem tam ich... O, jednak to nie, to się jak idę za skrzynki. Znaczy za ten, za cement. Nie wchodź mi w celownik, proszę cię, eybi.
Mhm, dobra, to się cofnę trochę. Idą.
Rzucają flesza.
A mogli iść potem przejściem drugim.
Kolejnego flesza rzucają.
No ale tam bądź tam ustawione. Dobra, biegnę.
Są i wchodzą.
Oboje?
Ta.
Biegnę.
Jeden leży.
Dobra.
Easy. Dobra, good. Na spokojnie trzeba, na spokojnie trzeba.
Good, good, good.
Tutaj. Chociaż dymny tam też można im rzucić tak naprawdę.
No można, ale ja bym wolał mimo wszystko, żeby oni piknęli.
I wtedy oni...
Bo to jest dobra miejscówka, my możemy łatwo tutaj się bronić.
Mhm. Dobra, dobra, dobra. Tak, tak, tu się bronimy. Ostrożnie tam, bo oni będą pikować na bank.
Mhm. Czy ja wiem, czy będą pikować? Mogą mnie piknąć. Pójdź na side'a może. Chcą nas bejtować.
Mhm. Tak, chyba idą naokoło.
Tak?
Nie, są tutaj cały czas.
Jeden jest tutaj, nie żyje. Bomba jest tutaj. Bomba na...
Biegnę.
Drugi jest też tutaj, AWP. AWP przy bombie. Chyba wziął bombę i pobiegł, mógł broń wymienić.
No. Wymienię broń.
No, broń wymienił. Nad tobą jest.
Wiem.
Nice, dobrze.
Wezmę AWP.
Dobra.
Tam stanę.
No. To stań tam za skrzynkami, wiesz?
Tu, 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 tu. No tak, stanę tam.
Dobra, karabiny, dobra.
<laughs>
Granaty. Teraz mogą pikować akurat, tak mi się wydaje.
No mi się też tak wydaje.
Ale pójdę zapobiegawczo. Bo mogą zrobić rushing.
Mogą. Mogą wszystko. Jestem tutaj wcelowany. Czekam, jakby piknęli.
Z tej strony czysto, póki co.
Tutaj też czysto. Jest jeden, dobra, padł. Mam bombę. Mam bombę, chodź.
Dobra, pilnuję.
Chodź, bo mam bombę.
Dobra, idę, idę.
Zasmokował.
Bombę chcę zabrać i pójść w drugą stronę pewnie.
No. Ale ja widzę bombę dalej. Dobra.
Nice. Nice, ładnie.
Dobra.
O 15, za 5 minut.
Tururu, tururu.
Dobra, nice. Odrobiliśmy.
Mhm.
Jest dobrze.
No, dobrze, dobrze, że kupili tą AWP. <laughs>
No, dobrze, dobrze. Dobra, oni... Obstawiam, że idź tam na swoją pozycję, ja idę na A, bo obstawiam, że teraz na A pójdą.
Tak. Mhm. Jest to możliwe? Dobra.
Mogą mieć AWP?
Jest.
Mogą mieć.
Wyrzucił bombę. O fuck, pomóż mi szybko.
Masz bombę?
O fuck. Raszują mnie.
Idę plecy.
Kurde. Minus 85. 15 HP ma.
Gdzie jest?
Mógłby... O, dobrze.
Idź.
Weź AWP. Za tym chyba jest. Za tą skrzynką, no. Dobra, dzięki. Okej. Okay.
Trzymaj.
Chyba ostatnia runda.
No.
Albo będzie remis, albo wygramy.
A tu może być remis?
Tak, może być.
O kurde, no to dawaj.
Może być 8-8.
Dobra, idę znowu na A, ty znowu idź na pozycję, bo obstawiam, że znowu mogą pójść.
Dobra.
A, teraz.
Mhm.
Bo w sumie mogą pójść mocno, że mogą pójść na A, bo dawno nie byli. Ciekawe, jeśli mają na WP, to na pewno sobie kupią.
Mhm.
Dobra, no jestem tutaj wcelowany. Poczekam na nich.
A! Nie żyje jeden.
Dobra, biegnę.
Nie wiem, czy jest drugi. Nie, nie, zaczekaj, zaczekaj, bo był tylko jednego widziałem.
No dobra, ale raczej...
Jest drugi!
No właśnie.
Dobra, jest drugi, chodź tu.
Dobra, to się schowaj, schowaj się.
Mógł przebił się, przebił się, uważaj, przebił się. Jest tam, nie wiem jak to się nazywa, za rusztowaniem?
Oj, oj.
Dostałem. Jest za rusztowaniem tam, wiesz, tym żółtym. Ale mnie załatwił głupio.
O, fuck.
I idzie.
No.
Dawaj, eybi. Od boku ci może dojechać, pamiętaj.
No nie!
Nie, no nie wierzę, eybi.
Nie siadło.
Ostatnia runda.
Kurde, <laughs> zestresowałem się.
I byśmy wygrali. Ja się kręcę.
Dobra, ale remis nie jest źle.
No jest remix. Dobra, nie wygraliśmy z koronawirusem.
Dobra.
Zremisowaliśmy z nim.
<laughs> Jesteśmy na jego poziomie.
<laughs> No. Dobra, czy ten.
I...
Tak, więc to był właśnie odcinek kolejny Wingman. Poszło nam, uważam, że całkiem okej. Skupiliśmy się na końcu i nadrobiliśmy, więc prawie, prawie byśmy wygrali.
No. Dobra.
W końcu to jest poziom Eybiego, więc.
<laughs> Dobra, cześć, cześć.
<laughs> Dobra, elo, elo.